Hej kochani!
Cześć.
Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mam fantastycznego gościa, którego bardzo dawno nie widzieliście, bo my widujemy się często, ale nie nagrywamy zbyt często po prostu.
Nie nagrywamy.
No i słuchajcie, dzisiaj Karolina ma dla mnie specjalną niespodziankę. Musisz koniecznie im opowiedzieć, co przygotowałaś, bo ja aż sama się boję.
To jest taki challenge, który widziałam na zagranicznym YouTubie. Nazywa się Try Not to Sing, czyli spróbuj nie śpiewać, ale ja bym też chciała go troszeczkę utrudnić, bo chciałabym, żebyś się nie ruszała, żebyś nie, um, jak powiedzieć, nie nuciła, nie dygała, żeby nóżka, żeby nóżka nie latała.
No tak, żebym w ogóle nie robiła nic. Najlepiej nie oddychała i udawała.
<laughs>
To będzie trudne.
Wybrałam ci po prostu takie creme de la creme, super piosenki, które uważam, że nie dasz rady. Po prostu, Ola, uważam, że nie dasz rady. Znając twoją miłość do muzyki, jeszcze...
No. <laughs> I do tej konkretnie muzyki z lat dziewięćdziesiątych.
Dokładnie. Tutaj mamy taki miks przebojów. Może y, znacie, myślę, że dziewczyny w naszym wieku będą kojarzyć. Młodsi mogą niektórych nie kojarzyć. Napiszcie w komentarzach, czy znacie te piosenki. Może y, któryś z zespołów będzie dla was nowością. Ja uciekam z tego kadru, chcę wam tutaj tylko Olę zostawić i będziemy ją pilnować, słuchajcie.
No i będzie się, będzie się nade mną pastwić po prostu.
I zobaczymy, jak, jak przegra, zrobimy eee.
I będę miała punkty ujemne.
Powodzenia.
Dziękuję, albo nie dziękuję. Teraz śpiewam.
Dobra, Ola, odpalaj. Tylko na, weź na full.
Nie ruszam się.
Nie patrzysz.
Jesteś okropna, bo ja widzę, co ty robisz. Słuchajcie, ja wam opowiem, ona zza kadru sobie tu tańczy, a ja nie mogę.
Już chcesz śpiewać, widziałam.
Ja po prostu... Może porozmawiajmy o pogodzie, <laughs> moi drodzy, bo...
Patrz tam.
<laughs> Może będę wam opisywała, co widzę na... To jest moja ulubiona piosenka pod prysznicem. Nie śpiewaj, nie śpiewaj, nie śpiewaj. No, przepraszam. Nie, ci faceci tak zawsze śmieszyli z tego teledysku. Bo oni byli tacy...
Dajesz, Ola, dajesz! Dajesz, wiem, że chcesz!
Nie mogę, nie mogę, po prostu. Muszę się trzymać, muszę się trzymać.
So fine.
Będę grzeczna. Dobra, tego jakoś przeżyję.
Nóżka nie lata?
Co?
Nóżka nie lata pod stołem?
Nie, to znaczy ja... Spoko. Pewnie normalnie jakbym się nie musiała powstrzymać, to może bym potupała, ale to mi jest łatwiej przeżyć niż na przykład bez streetu. Oho.
No. <laughs> Włączyła ci się Beyoncé.
Bo to już masz w tym momencie, masz, włącza ci się wewnętrzna Beyoncé i masz, wiesz.
I, I co?
To była tylko demonstracja. Przecież nie śpiewam. Dobra, nie ruszam się już.
Boże. Ty naprawdę mnie dobrze znasz, bo to są wszystkie piosenki, które ja po prostu kocham, nie? Autentycznie.
No, dajesz, dajesz! Britney!
Britney! It's Britney, bitch! Dobra, dam radę.
Ona oczami tańczy! <laughs> Widzicie to?
Oczami tańczę, tak.
No, nóżka, nóżka! Ja patrzę pod stół.
<laughs> Ty się schowaj pod stołem w ogóle. Nie, nie ruszam nogami, Paulina mnie kontroluje.
No, dajesz, Kryśka!
Krystyna! Krystyna! Nie, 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 będę twa... A co wygram, jak się nie ruszę? <laughs>
Nic.
Co to za zabawa w ogóle?
Nie rozpraszaj, patrz tam.
Dobrze, patrzę.
Miałaś się nie ruszać w ogóle.
O, proszę. To są wyziargani faceci, nie wiem, czy ich znacie. Ja bardzo lubiłam tą piosenkę, bardzo.
Patrzeć szczególnie, nie?
Też. <laughs> Nie, ale w ogóle teledysk jest fajny. O.
No dajesz, Ola!
Evanescence! W ogóle jestem ciekawa, ile z tych zespołów wy faktycznie znacie, bo podejrzewam, że jest sporo tele- takich widzów, którzy w ogóle nie kojarzą tych zespołów. No bo to nie jest jakby muzyka, która leci teraz w radio. Jak to mówi moja ciocia świętej pamięci, George Michael.
A to nie jest konkurs zgadywania, ty masz tutaj piosenki.
Nie szkodzi, ale ja sobie muszę pogadać, jak sobie nie mogę pośpiewać.
Miałaś się nie ruszać!
Wiecie, co jest najgorsze? Że one sobie tutaj po prostu dookoła robią co chcą, a ja nie mogę.
Ola, klubu kawiarnia?
Tak właśnie! Te nasze szalone noce. Z Hindusami. O nie! To jest najgorzej! Najgorzej po prostu! Ja miałam ile lat? dziesięć chyba. O.
Dajesz, Justin!
Nie mogę, bo mi się głowa kiwa! Spokój się. O, proszę, Kelly Family. Ale oni są teraz brzydcy.
Oni są...
Widziałam ich w T V N-ie.
Wtedy też byli brzydcy.
No ale wtedy to wiesz.
Widzę po oczach, że jest już kiepsko. No, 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 widzę, że już coś tam dyga, dyga, dyga.
Dobra, bo się kręcę na tym fotelu, w ten sposób rozładowuję napięcie.
No, idzie, idzie!
To jest ciężko, bo jak przestajesz o tym myśleć, to ci się zaczyna, wiesz.
No, a tutaj fajna.
Wiem, że jest bardzo...
Nic nam nie zaśpiewa.
No czekajcie do końca. <laughs> Jeszcze nie skończyłyśmy. Na pewno na końcu przygotowałaś jakiegoś hita.
No, no.
<laughs> Ale twarda jestem, co? Jestem twarda.
Noga była?
<laughs> No i tam noga była, ale nie do rytmu.
Się męczy, zobaczcie, jak się męczy.
Bardzo się męczę, to jest słuchajcie, strasznie męczące, jak się musicie skupić na tym, żeby się... O!
Dajesz, Shakira. Biodra chodzą.
To już Jelly Belly by było w akcji, nie? O! <laughs> Dobrze, że Wannabe nie dałaś, to wtedy to już by było w ogóle. A tego nie znam.
Jak nie znasz?
No nie znam tego.
Fergi nie znasz?
Nie no, ja ich znam, ale tej piosenki nie znam. Kto wytrzyma dłużej? Ja czy wy? O nie!
Dajesz, dajesz.
Nie będę śpiewać, poczekaj, ile jeszcze zostało, to... O nie, to jest ostatnia! Z obłokiem tańczył w świetle dnia. <laughs> Moi drodzy, koniec! Zrobiłam to na koniec specjalnie dla was. Nie, no było ciężko.
Ale powiedz, że było ciężko.
Było bardzo ciężko, dlatego że y, Karolina wybrała wszystkie takie piosenki, które ja po prostu znam i do których w samochodzie podejrzewam, że obie byśmy się darły, jakby leciały gdziekolwiek, czy to w radio, czy byśmy miały po prostu jakąś playlistę, także jest to bardzo trudne. Możecie sobie w ramach eksperymentu kiedyś sami spróbować coś takiego zrobić. Słuchać radia i nie próbować tupać. Pod warunkiem, że my jesteście takimi frykami jak my i po prostu lubicie muzykę. I wszystko robicie do muzyki. Albo prawie wszystko.
Ja mam propozycję, że w ramach eksperymentu możemy wam podlinkować tą playlistę i spróbujcie nie śpiewać. Albo pójście swojej koleżance i zobaczcie, czy udaje się nie śpiewać. Albo mamie, jeżeli jesteście bardzo młode.
No tak, wtedy będzie kojarzyła te piosenki, tak jak ja. My już nie jesteśmy bardzo młode.
Jak ci się podobało?
Bardzo mi się podobało, jesteś dobrym D J-em. Mogę cię zatrudnić na wesele, jeżeli kiedykolwiek do takiego dojdzie.
Na wesele. Dajcie znać, jak wam się podoba challenge. Jestem trochę na nie, bo Ola miała ochotę śpiewać, ale chciała się przed wami popisać.
No bo ja jestem, ja jestem uparta po prostu i jestem uparta. No.
Byłam przekonana, że przy Krystynie puszczą ci już hamulce.
Nie, mnie tak naprawdę przy Justinie trochę puszczały hamulce.
Kurczę, mogłam bubla tutaj dać, to by...
O, widzisz?
A Darek mówił, weź jej bubla, no.
Nie pomyślałaś, nie pomyślałaś.
Nie dam.
Trzeba było dać bubla, wtedy bym już wykorzystała okazję, nie miałabym opcji. Koniec, no. <laughs> Dobra, jeżeli wam się podobało, to zostawcie kciuki w górę, w szczególności dla Karoliny, która się tu napracowała w nocy, żeby to przygotować w ogóle. Docencie jej poświęcenie, proszę. Także czekamy na wasze komentarze. Jestem ciekawa, czy znaliście wszystkie piosenki, bo to jest najważniejsze w tym momencie.
Mhm. I czy śpiewaliście razem?
Tak, i w opisie zostawimy wam jeszcze link do filmu, który przygotowałyśmy na kanał Karoliny, w którym testujemy to, co mamy na twarzy troszeczkę.
Make-up.
Więc koniecznie tam zajrzyjcie. No i co, i dzisiaj się żegnamy. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Cześć!
Can you turn this boy off? Baby, please, I'm on my knees. This boy is always on.